Z tej strony Toruński Mkm i dzisiaj zaprezentuję Wam dekoder cyfrowego Polsatu t-hd 210. Pochodzi on z 2013 roku i jeszcze jest w starym standardzie. Jak wiecie, w nocy z 14 na 15 października wyłączają DVB-T MUX 3. Zapraszam do oglądania. Tak więc to niczym nie wyróżniający się dekoder t-hd 210. Wyjątkowo, bo nie ma zlotu na kartę sieciową. Jak widać, wszystko tutaj połączyłem z dekodera Viva i włączamy telewizor. Jeszcze upewnię się, że kabel jest dopięty. I włączamy dekoder. Jak widać, pilot nie jest do końca sprawny.
Miliony ludzi, którzy głosowali na nową koalicję.
Jak widać, TVP Info jest.
I oni się nie mogą zawieść.
W takim razie pan numer 3.
Kto w powieści Przedwiośnie roztaczał przed Cezarym Baryką wizję szklanych domów?
TVP1 też.
Jego
Pozostałych kanałów już nie odbiera.
Się obowiązkowa modlitwa muzułmańska odmawiana 5 razy dziennie.
I ogólnie sprawny jest ten dekoder.
Jest to
Do 15, do 14, do końca 14
Ramadan.
Nie, jest to namaz z języka perskiego albo salat po arabsku.
da radę użytkować. I to są jego ostatnie chwile, ponieważ
Dwoje graczy straciło wszystkie szanse. Pan Jędrzej jeszcze ma jedną, więc gramy dalej.
jak widać, jak wiele razy mówiłem,
Historia Polski. Z kim Zygmunt August zawarł potajemnie związek małżeński, a po wstąpieniu na tron wprowadził do
zmieniałem standard. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie.